Cześć kochani, jestem z powrotem. Dziś wracam z kolejnym koktajlem. Tym razem przedstawiam Wam mój eliksir młodości, czyli coś dla zarówno pań, jak i panów na piękną, błyszczącą, lśniącą skórę. Kochani, zapraszam serdecznie, już za chwilę przedstawię Wam moje recipe na eliksir młodości. Zapraszam! Gotowi? No to jedziemy. Pierwszy, jeden z najważniejszych składników, kochani, jest woda kokosowa. Wskazówka. Jak kupujemy wodę kokosową, to oczywiście czytamy na butelce najpierw skład i woda naturalna, kokosowa powinna zawierać sto procent naturalnej wody kokosowej pochodzącej z wnętrza kokosa. Nic więcej. Żadnych koncentratów, żadnego dodatku cukru i żadnych innych chemikaliów. Czyli czysta woda kokosowa. Jeśli nie dostaniecie takiej w sklepach, bardzo łatwo możecie zamówić na stronach internetowych. Teraz, kochani, tak, taka buteleczka, tu jest pół litra. Ja zazwyczaj dodaję dwieście pięćdziesiąt, ale to będzie na dwie porcje, czyli robię sobie na dziś i na jutro. Kolejnym składnikiem jest mój ulubiony szpinak, kochani. Garstka szpinaku. Mam teraz połóweczka awokado. Ananasa. Ananas plaster, góra dwa. Jeśli nie znajdziesz, bądź będzie zbyt drogi, bo w tym okresie ananasy są drogie, kochani, kupcie paczkę zamrożonego ananasa. To będzie to samo, po prostu rozmroźcie chwilę przed robieniem koktajlu i rewela. Mango, mango! Uwielbiam mango. Kochani, tutaj ja mam bardzo drobniutko pokrojone, ale mango będzie, jeśli macie w całości, to połóweczka. Jak nie znajdziecie albo będzie zbyt drogie, no to już znowu możecie po prostu kupić zamrożone i już pokrojone. Kochani, jesteśmy gotowi do blendowania. Zapraszam za chwilę. Kochani, no i jak Wam wyszło? Bo ja już jestem gotowa. Proszę bardzo, skosztujmy.
Mmm, zdecydowanie ulubiony. Kochani, życzę Wam tej pięknej, lśniącej, zdrowej skóry. No i oczywiście dużo, dużo witamin w Waszym organizmie, żebyście zawsze byli uśmiechnięci, zdrowi i pełni energii. No i pamiętajcie, smacznie, zdrowo i pomysłowo. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia wkrótce. Stay tuned! Pa!